Witam Państwa bardzo serdecznie. Ja nazywam się Janusz Boruwa i dzisiaj pokażę Wam, jak przygotować caipirinhę. Zapraszam. Caipirinha jest to narodowy koktajl Brazylii. Robi się go z pewnego wyjątkowego alkoholu, który nie jest bardzo popularny, który nazywa się cachaça. Jest to alkohol, który, można by powiedzieć, zbliżony jest do rumu. Jednak cachaçę robi się z sfermentowanego soku z trzciny cukrowej, a rum robi się z postproduktu z trzciny cukrowej, na przykład z melasy. Jednak w smaku i w konsystencji no, przypomina on nieco rum. Oprócz cachaçy będziemy potrzebować taką oto limonkę, której będę potrzebował połowę, którą potnę, oraz cukier trzcinowy. Zaczynajmy. Na początku biorę moją limonkę i przekrawam ją na pół. Następnie limonkę przecinam w taki sposób, tworząc z niej cztery takie małe kawałki. Kawałki te umieszczam w mojej szklance i dosypuję do tego dwie łyżki cukru trzcinowego, niczym w mojito. Teraz dzięki pomocy rozgniatacza delikatnie rozgniatam to. Nie za mocno, tak aby nasz cukier trzcinowy delikatnie rozpuścił się w soku z limonki, który właśnie wyciskam. Teraz sięgam po moją kaszasę i dodaję jej pięćdziesiąt mililitrów. Teraz sięgam do zamrażalki po mój duży sześcian lodu, który niestety na potrzeby tego koktajlu muszę zniszczyć. Teraz biorę łyżkę i dokładnie mieszam. Poprzez takie brutalne pokruszenie lodu zwiększyłem jego powierzchnię topnienia, przez co będzie szybciej rozpuszczał się w naszym koktajlu, gdyż w zasadzie nalałem tutaj tylko pięćdziesiąt mililitrów alkoholu. I oto jest caipirinha.
Ah, doskonałe. Koktajl ten wydawałoby się, że jest podobny do mojito, ale jednak delikatnie się różni, gdyż cachaça ma pewien odmienny aromat. W zasadzie ciężko jest to opisać słowami, należy go spróbować. Nie jest to u nas popularny alkohol, ale jest powód, dla którego cachaça nie jest rodzajem rumu. I ten koktajl to idealny sposób, by to pokazać. Dlatego polecam go spróbować samemu. Dziękuję za obejrzenie oraz zapraszam ponownie.